Witam Was, przyjaciele, jestem Tajfun. Przesyłam serdeczne pozdrowienia, szacunek i miłość w nowym dniu. Dzisiaj zabrałem mojego lwiego chłopaka Skaja. Spójrzcie na tego lwa. Mashallah, mój synu. Znacznie przytył, zyskał masę i mięśnie, spryciarz. Przed chwilą wyjąłem go z klatki. Zupełnie nie przypomina dawnego siebie, przyjaciele. Od razu w trybie ataku. Mashallah, mój lwie. Jego charakter coraz bardziej się tu przyzwyczaja. Kiedyś był niewinnym dzieckiem, teraz jest jak potwór. Jaki mamy dziś temat? Dzisiaj, przyjaciele, wiecie, mamy dziewczynę o imieniu Alex. Ona jest psychopatką, dobrze? Od kilku dni zajmuję się też dzieciakami na farmie. Staram się je do siebie przyzwyczaić i tak dalej. Pomyślałem, że nagram filmik z tą Alex. Pani Alex to psychopatka. No ostatnio próbowaliśmy to na filmiku. Potem to już było niemożliwe. Potem ci spokojnie, Alex. Stary, spójrz na to. To totalna psychopatka, stary, totalna psychopatka. A potem już więcej tego nie próbowałem. Ona zawsze taka jest. Patrz, suka, nawet na samca atakuje. Jest szalona, ale to samica. Dziś spróbujemy trochę przyzwyczaić Aleksa. Proszę was tylko, nie odmawiajcie mi tego, przyjaciele. Zróbcie mi tę przyjemność, polubcie ten film, zasubskrybujcie i zostawcie komentarz, żebym wiedział, że mnie wspieracie. Poczekajcie, pójdę zobaczyć się z dziadkiem razem ze Skyem. Wiecie, że oni są największymi wrogami. Nienawidzą się nawzajem. Czekaj, Asia też przyszła. Ojej, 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 ojej. Dobrze, dziadku, spokojnie, mój lwie. Dziadek od razu przechodzi do ataku. Dziadek zabrał też Asię. Wziął też Asię, to już całkiem nabrał pewności siebie. Łobuz jeden, stój, synu. Spokojnie. Chodź tu, mój lwie, teraz nasz ten... Sky do Asji, mówię Sky, a Asję i Dedę ustawiłem jako ochronę przy kurach, przyjaciele. Teraz Dedę tam zostawiam. Kiedy będę wypuszczał psy, rozumiesz? Kiedy wypuszczam samca, żeby nie było problemu. Dedę, jak wiecie, doprowadza mnie do szału. Sky, stary, ciebie też wypuszczę, ale... Ostatnio ten łobuz coś przeskrobał, przyjaciele. Atakuje małe psy, trochę się rozstroił. Chodź, trochę mniej go wyprowadzajmy. Zobaczmy, wtedy go wypuszczę. Wcześniej tak nie robił, a teraz... Jest ciągle w trybie ataku. Sky się denerwuje. Nie wiem, czemu tak zrobił. Dede cały czas go śledzi. Sky co mówi? Co ten Dede gada, co? Słucham? Czekaj, powoli, powoli. Widziałeś? Masz szczęście, brawo, stój. Chodź ci, spokojnie. Ci, nie. Nataszo, nie podchodź tak blisko. Dobrze. Zaczekajcie, zaczekajcie, ci, nie. Spokojnie.
Maszala, Sky świetnie słucha. Wystarczy polecenie, a Sky tata je wykona. Jaki? Co robisz, piękna? W ogóle nie lubi Sky'a. Sky, chodź tu, pokaż, jak się wieszasz. Sky, co to jest, synu? No. Brawo, mój lwie. Mashallah, synu. Mashallah, mój lwie. Sky tata znów się pojawił, kawał lwiego syna. Kawał lwa, no Chitir, chodź. Chodź, córko, chodź. Chodź, Chitir, co to jest, córko? Chitir nie chce tu podejść, tam sobie wybrała teren. Nie podchodzi, bo myśli, że będzie się tu bić. Brawo dla mojego syna. Sky Baba jest bystry, bardzo go lubię. Chwileczkę, sprawdzę. Znowu go trochę podbuduję. Co to jest, synu? No dalej. Właśnie za to lubię te rasy, bracie. To mnie fascynuje. Oni działają jak maszyny. Rozkażesz i robią show. No przecież nie da się nimi nie zachwycić. Spójrz tylko na nie, bracie. Ofirim, mój synu, masz charyzmę, urodę i pewność siebie. Odwaga też jest, to wszystko jest. Mashallah, mój synu, chodź tutaj. Sky, tato. Wystarczy, połamiesz sobie zęby, chodź tutaj. Nie ma końca, mój lwie, nie ma końca. Ale dobrze, chodź, wyciągnę to stamtąd. Sky, chodź, Sky, chodź, synu. Chodź. Ten facet nie odpoczywa. Widzisz jego ambicje? Patrz. Zafiksował się na tym, koniec. Przez 2 godziny będzie teraz o tym gadał. Oczywiście, Sky, trochę nas nie słuchasz, musimy też postawić na swoim, zobaczmy. Sky, nie. Ci, zaczekaj. Zaraz, nie, chodź. Poczekaj, synu, brawo dla ciebie. Słuchaj się w ten sposób. Mój lwie, jesteś mądry. Słyszałeś, Paszo? Mój synu, niech Allah mu błogosławi, chodź. Chodź, zobacz, idziemy. Położę cię do twojej klatki, dobrze, Skyu? Chodź. Albo bądź grzeczny, nie kłóćcie się, synu. Słyszałeś, co powiedziałem? Chodźmy teraz, przyjaciele. Sky wraca do klatki, nie wypuszczę go teraz na wszelki wypadek. Zamierzam wypuścić Aleksa. Jak wypuścimy, to Alex przyjdzie. Jeśli zaatakuje, tamten natychmiast odpowie. Potem nie chcemy mieć problemów, lepiej dmuchać na zimne. Spójrz na Aleksa, zaraz oszaleje. Znowu się zaciął, szykuje się do ataku. Bądź mądra, dziewczyno. Lalunia. Poczekaj, zobaczę. Sky, podaj mistrzu. Poczekaj, cicho, cicho, zatrzymaj się. Dobrze, puść. Jak ty włożyłeś nogę w pasek, dziecko, poczekaj. Poczekaj tam. Teraz tego psychopata Aleksa. Wyciągniemy go, Natasza, nie. Natasza, odsuń się. Chodź tu. Poczekaj. Poczekaj.
Poczekaj chwilę. Zaczekaj, córko. Spokojnie. Widzisz, Aleksa, to przykład jakości. Ma szala córka. O! Spokojnie, córko. Brat natychmiast reaguje. Totalny psychopata. Czy suka tak atakuje samca? Patrz. On też tak przyszedł do Rejny. Chodź, córko, spokojnie. Ci, stój! O, bracie, my jej nie oswoimy. Powiem wam coś, to niemożliwe. Zrobi to też Hektorowi? Chodź tutaj. Aleks, chodź. Poczekaj, dopiero wyszedł. Ten też. Samiec podnosi nogę i sika. Jedna z naszych suczek nie jest normalna. Suka zwykle nie atakuje samca, rozumiesz? Aleks jest bardzo pewna siebie. Właśnie dlatego mam problem, kiedy ją wyprowadzam, stary. Co się dzieje? Nie możesz jej wyprowadzać. Kłóci się ze wszystkimi. Nawet próbując ją przyzwyczaić. Jest już starsza, więc to będzie trudne. Chodź, idziemy dalej. Spójrz tutaj teraz. Stój, córko, stój. Spokojnie. Poczekaj. Chodź tutaj. Bracie, bracie, on nawet atakuje latającego ptaka. Zobacz, kiedy pierwszy raz przyszedł, nie był taki. Pamiętacie, prawda? Jakoś się dogadywał, lepiej lub gorzej. Jakby miał żal do wszystkich i był obrażony. Powie coś Dede. Dede! Dede, chodź. Chyba atakuje psy uznawane za zagrożenie, lecz nie rozumiem dlaczego. Nie przewidzisz też, kogo zaatakuje.
Alex.
Czy on robił dźwignię? Alex, naciśnij, chodź. Alex! Naciśnij. Dalej, córko. Ale teraz jeszcze do mnie się odwraca, wiesz. Alex! Chodź, teraz, ponieważ Alexa wzięliśmy jako dorosłego, nie mogę sobie całkiem zaufać, przyjaciele, rozumiesz? Poczekaj, zobaczmy, kaplan do nas podszedł. Zaraz rzuci się na kaplana. Tak właśnie stoi. Marla też przyszła. Chwila, Marla może się na niego rzucić. Poczekaj, przejdźmy na otwartą przestrzeń. Chodź, Alex. Chodź, córko. Marla nie potrafi się bić. Marla nie lubi takich rzeczy. Jesteś moim starym wilkiem, jesteś moją lwicą. Brawo dla mojej królowej. Stój! Teraz niech Marla też powącha. Chwila!
Dobrze, Marla, nie ma sprawy. Nie ma sprawy. Marla się przestraszyła, spięła.
Marla nastroszyła futro.
Musimy być ostrożni, to znaczy, że ona jest wrogo nastawiona do tych w klatce, bracie. Zobacz, ci na zewnątrz nic nie wiedzą, prawda, córciu? Brawo, moja piękna. Chciałbym cię wypuścić, ale zupełnie nie ufam Aleksowi. W ogóle nie ufam temu, żeby cię wypuścić. Dla tych, którzy nie znają Aleksa, powiem tak. Niestety straciliśmy naszego byłego chłopaka, Diablo, wnuk Diabla. Nasz Diablo też był zarówno prawdziwym synem jakości, jak i prawdziwym synem pewności siebie. Wiemy o tym. Jego przydomek to był prawdziwy syn niebezpieczeństwa. Jego przydomek, moim zdaniem, nasz Aleks naprawdę godnie to nosi, bracie. To czyste niebezpieczeństwo. Spójrz, stój! Wygląda na to, że teraz skupia się na Marli. Tam niebezpieczeństwo. A nasz Aleks, rasowy Rottweiler klasy A z rodowodem. Do Marli. Patrzy na Marlę, może na nią skoczyć. Nie, Marla się uspokaja, stoi. Stój, córko, chodź. Dobrze, Marla się spięła. Stój, Marla się spięła. Wracajmy do klatek. Nie ma Aleksa, bracie. Wcale nie wygląda na to, że można je pogodzić. Jeśli go wypuścisz, od razu będzie walka. Nie rozróżnia małych od dużych. Jak myślicie, dlaczego tak się stało? Staram się jak mogę. Okazuję mu zainteresowanie i miłość, ale to bardzo trudny pies z charakteru, bracie. W ogóle nie nadaje się do porozumienia. Rozumiesz? Co wtedy? Dziewczyna zawsze jest w cieniu. Nasz Aleks... Ten pies powinien być karmiony sam, nie na gospodarstwie. Będzie miał jedną partnerkę, rozumiesz? Nie wiem, czy dogada się z partnerką. Możesz się z nią pokłócić. Córko, mam połamane włosy. Oczywiście powoli zaczyna się robić zimno, przyjaciele. Zwierzęta zaczęły zmieniać sierść na zimową i tracą letnie futro. Chodź, córeczko. Widzisz? To również dotknie Nataszę. Bracie, atakujesz wszystkich. Córeczko, jesteś psychopatką. Chodź. Rottweilery zwykle takie nie są, ale czasem się taki zdarza. Zrozumiałeś to? Nie socjalizował się z innymi zwierzętami. Zabierzmy Aleksa z powrotem, bracie, bo Marla zaraz się rzuci. Kiedy Marla się zdenerwuje, ona mnie nie słucha. Odchodzi, wpada w szał i jest nie do zatrzymania. Idź, córko, do swojej klatki. Teraz chodźcie, wypuśćmy Zejnę. Zejna, Zejna. Zejna, przejdź, kochanie. Zejna, gdzie jesteś, kochanie? Chodź, przytulę cię, chodź. Zejna grzeczna. Ostatnio rozrabiała, nie dogadywała się, a teraz świetnie się dogaduje i bawi. Moja dzielna córeczka, Zejna, chodź. Chodź, Zejna. Gdzie jesteś? Usiądź, chodź. Zejna, chodź.
Córko, chodź, usiądź. Usiądź. Brawo dla mojej córki. Ona jest mądra. Ta dziewczyna jest mądra. Moja ukochana zdobywa moje serce. Chodź. Chodź, zobaczymy. Hektor, tato, włoski ogier, chodźmy do kur, przyjaciele. Dziadku, chodź tu, lwie serce. Ostatnio uporządkowałem miejsce dla kur. Była tu ławka, dwie budki. Wszystko wyglądało bardzo niechlujnie i brudno. Zobaczcie te budki. Wszystkie sam tu przeniosłem. Ustawiłem je w rzędzie jeden obok drugiego. Pomyślałem, żeby było czysto i schludnie. Zrozumiałeś? Ławkę też postawiłem na środku. Nasz Bącuk i Pamuk też ciągle tu wchodzą. Zobacz, Asia, chodź. Moja córko Asio, gdzie jesteś, piękna? Gdzie jest mój anatolijski lwie? Niech przyjdzie. Maszallah, moje córki. Ławka wyszła świetnie. To teraz mój kącik relaksu. Patrząc na moje kury, gołębie, koguty, gęsi i kaczki. Oczywiście wliczając w to także moje kozy. Do tego wszystkiego, dla pełni przyjemności, dołączyłem też psy, Dedę i Asię. Obserwując to wszystko, mogę teraz tutaj spokojniej cieszyć się tym wszystkim, prawda, Asiu? Dedę wyprowadzam wieczorami. Asiu! Przepraszam, Asię wyprowadzamy wieczorem, więc nie dostaję jedzenia z kurami przy kolacji. Bo może zaatakować kury, może im zrobić krzywdę, dlatego tak robię. Dołączyły do nas 4 pisklęta, które przywiózł nasz przyjaciel Ojun Kusiu Ender podczas ostatniej wizyty. Przywiózł je wtedy, było ich 5, ale jedno ostatnio padło. Wiecie, co się stało z jednym z nich? Wyskoczyło przez siatkę na zewnątrz. Akurat tu byłem, złapałem je i wrzuciłem z powrotem do środka. Za drugim razem znowu przeskoczyło. Znowu poszedłem, złapałem je i wrzuciłem do środka. Tym razem zobaczyłem to z domu. Za trzecim razem znów przeskoczyło, ale działo się to w różne dni. Tym razem to drugie zjadły psy. Nie rozumiem, czemu przeskakuje. Pozostałe nie robią tego wcale. Ten wariat gdzieś przeskoczył. Nie rozgryzłem tego, albo może te szczeniaki uciekają gdzieś od dołu. Coś z tym zrobię. Musimy obciąć mu skrzydła, przyjaciele. Obetnę im skrzydło. W przeciwnym razie, nie daj Boże, możemy stracić też pozostałe. To też są wiejskie kury. Jak wyglądają Bącuk i Pamu? Ale wyrosły łobuzy. Bącuk... Pamoch! Mashallah, tym lwiątkom naprawdę dobrze przybrałem na wadze. One są niesamowite, naprawdę. Wyszło świetnie. Dzięki nim nasza farma zyskała piękne kolory, przyjaciele. Jestem bardzo zadowolony z zakupu. Planuję wkrótce ich więcej. Poczekajcie, złapię jednego i zobaczę. Bączuk, gdzie jesteś, Bączuk? Gdzie jesteś, Bączuk? Wchodzisz na stół, kładziesz łapy na ławce i obserwujesz mnie z góry. Bączuk, chodź. Gdzie jesteś, mój synku? Dokąd idziesz? Zaraz cię złapię. Bączuk, nie uciekaj, chodź tu. Natasza, bądź grzeczna. Natasza już planuje zjeść kozy, przeszła tam.
Bączuk i Pamuk naprawdę pięknie urosły. Dobrze, że przybrali na wadze. Już nie przypominają siebie z początku. Kozy chyba zaczynają się rozmnażać w wieku 9-10 miesięcy. Teraz mają 6 miesięcy. Za kilka miesięcy też je połączę w pary. Weźmiemy od nich ładne młode. Podobno można je zarżnąć po 5 miesiącach, ale to sprawdzam. Nie znam się na hodowli kóz. Nauczyliśmy się. Teraz tutaj jest dobrze. Mają ogromne miejsce. Nie kładę ich już w porodówce. Teraz śpią w budkach, gdzie same znalazły miejsce. Tam się kręcą, rozumiesz? Ale jeśli zwiększę liczbę... Musimy zrobić większe miejsce. Tym zajmiemy się w przyszłości. Zajmiemy się tym w przyszłości. Moja dzielna córeczka. Moje kaczuszki, co tam robicie, co? Może wypuścić gołębie? Wczoraj uratowałem gołębia z zewnątrz. Bracie, te gołębie trochę... Wiecie, co jest problemem? Te akrobatyczne nie wiedzą, gdzie lądują podczas schodzenia. Wczoraj jeden z nich upadł przed psa z tych typów. Ale ten typ przecież nie jest akrobatą. To był typ, to był biały ptak. Niektóre spadają przed psa. Od razu łapię to, co widzę. To trochę sprawia nam kłopot. Zwłaszcza te robiące salta nie wiedzą, gdzie lądują, bracie. Nagle spadają komuś pod nogi. Gdzie nasz karzeł kogut? A, tu jest wariat. Był tam podczas ataku. Ale mam dużo gołębi. Teraz mam nowy plan, kupię indyka. Brakuje mi tylko indyka z ptaków. Ostatnio widziałem w internecie łabędzia. Zapytałem faceta, ile chce za niego. Za łabędzia chce 35 tysięcy lir. Spytałem, czy to żart. Czy te łabędzie są naprawdę aż tak drogie, przyjaciele? Mówiłem, że tu byłoby ładnie, ale zrezygnowałem. Teraz priorytetem jest... Kupię indyka. Zainteresowanych proszę o kontakt na Instagramie. Chcę białego indyka. Możemy mieć też czarnego i białego. Białe są na mięso i bardzo ładne. Chcę tu jednego, rozumiesz? To miejsce pasuje do naszych ptaków. Mamy wszystkie rodzaje ptactwa. Brakowało tylko kozy, ale już ją mamy. Dziadek też pasie owce jak pasterski pies. Bączuk. Chodź, mój lwie. Wiesz co, oni zjedli całą belę. No naprawdę dużo, no ale na szczęście nic im nie jest. Zaraz zobaczę, gdybym mógł któregoś złapać i pogłaskać. Bączuk! Bączuk? Nie uciekajcie, cholera! Chodź tu, chodź. Chodź tu, chodź! Dziadku, złap go, dziadku! Dziadku, złap go, dziadku! Jak on ucieka? Bączuk. Dobra, nie będę ich teraz męczył. Już biegnę za nim. Psy na zewnątrz tym razem się na nich uwzięły, stary, rozumiesz? Asja, bardzo lubię tę cechę anatolijskich psów pasterskich. Zawsze są spokojne, nie walczą, jeśli nie muszą, rozumiesz? Bardzo lubię tę cechę tych ras.
Nie atakuje skrzydlatych. Mądra dziewczyna już się przyzwyczaiła. Dziadek też taki jest. Niemiecki pies pasterski Doberman. No synu, Asja, już idę. Dobrze, córeczko? To miejsce powierzam tobie. Kiedy one tu są, nie przyleci tu ani jastrząb, ani kuna, ani nic innego. One są ochroną tego miejsca. Moje lwy, chodźcie, Dede. Wystarczy już tego leżenia, Asja. Twój styl jest wart całego kraju. Maszalla dla mojej córki. Moja lwica, moja córko. A teraz, przyjaciele, wypuśćmy Leo. Bella, co robisz? Czemu wynieśliście karton? W środku było łóżko, które całkiem zniszczyła. Łobuzie, Romeo, chodź. Romeo, chodź, książę, chodź. Chodź, mój lwie, chodź. A, czekaj, Reina nic mu nie zrobi. Poczekaj chwilę, Reina, nigdy ich nie zdejmowałem, gdy były luźne. Poczekaj chwilę, bracie. Reina, trochę... Nie, Reina. Reina? Chodź tutaj. Zamknijmy Reinę, przyjaciele. Reina, chodź. Wstawaj, dziewczyno. Chodź, nie leż, chodź. Nie mogłem teraz zaufać Reinie. Wypuszczę teraz Mię i innych. Trochę krzywo spojrzała nasza... Reina, zabierzmy ją z powrotem do klatki. Reina, przejdź, kochanie. Zaczekaj. Stój, Romeo. Poczekaj, zaraz zaatakuję, rozumiesz? To oczywiste. Dlatego właśnie. Sky, Tato, Alex. Nie atakuj nikogo, bądź mądry. Mia, Leo tutaj. Przejdź. Chodź, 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 chodź. No dalej, młodzi, chodźcie. Leo, chodź, panie. Poczekaj, pogłaszczę Leo. Leo, księżniczko, co słychać? Ha. Poczekajcie, chcę pogłaskać Leo, dajcie mi chwilę, niech się pokaże. Urwisy, Leo, chodź tutaj. Chodź, książę, tata chce pogłaskać. Dziadku, uciekaj. Czy dziadek zazdrośnik na to pozwoli, bracie? Nie chcę, żebym głaskał jakiegokolwiek innego psa. Leo, jak bardzo urósł ten Leo. No na zdrowie mojemu lwu. Wypuszczam je razem z moim Leosiem. On jest mądry. Uważaj, bo każe Leo cię pobić. Bądź mądry. Kocham zazdrosnego Dedę, aż wariuje w środku. Leo, no Leo, tak się zaprzyjaźnił ze swoim ojcem, przyjaciele. Wciąż się z nim bawią, zaraz przyjdą, właśnie ich tam wypuściłem. Załatwia się łobuziak. Nasz Leo ma zły nawyk. Proszę pana, nawet jak jestem na zewnątrz, on i tak wchodzi do domu. Otwiera drzwi i wchodzi wariat. Leo, Leo, jesteś niegrzeczny, patrz. Pobawię się z nim, chodź. Chodź, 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 chodź. Mia, chodź, córeczko. Romeo, chodź tutaj, no chodź. Gdzie są moje lwy, co? Gdzie są moje lwy, co? Chodź. Gdzie jest? Patrz, przyszedł. No dalej, no dalej, synu. Raz. Dwa. Naprzód, jeszcze raz. Jeszcze raz. Dalej, lwie. Stój, dziadku, stój, stój. Pozwól, że rzucę Leo. Poczekaj z Leo. Ty zawsze się bawisz, książę. Rzucam. Patrz, dziadku. Zachowuj się rozsądnie. Rzucam. Raz. Dwa. Trzy. Dziadek i Natasza zjedli. Mija nie. Mówię o mi, Leo. Leo, chodź. Rzucam. Jeden, dwa.
Jeden, dwa, trzy. Biegnij. Kto go złapie? Natasza złapała. Dziadku. Złap go, dziadku. Nie przynoś go tutaj, pasza. Zapomniałem o tym na dworze, Cheater. Chodź, Leo. Chodź, synu. Musimy zamknąć Cheatera. Może się przez to pokłócić z Miją, przyjaciele. Dokąd poszła pani Mija? Mija, gdzie jesteś, synu, córko? Dzisiaj pomyliłem nie tylko imiona psów, ale też ich płeć. Poczekaj, wezmę tę zabawkę od Nataszy. Natasza, daj! Daj, córko, nie! Daj to! Chodź tutaj. Natasza! A. Jesteś twarda, córko. Chodźcie tutaj. Marla. Raz. Córko, jesteś już za duża na tę zabawkę, ale uśmiechnij się. Pamiętaj, raz, dwa, trzy. Raz, dwa. 2,5. Trzy. Złap go! Kto złapie? Teraz Dede złapał. Dede, Dede, czy ten Dede coś przegapi? Mój przystojny synu. Poczekaj, Cytyr przyszedł. Cytyr, nie! Cytyr, nie, cytyr, cioć, cytyr, cioć. Zabierzmy też cytyr, przyjaciele. Cytyr, cytyr, bo cytyr. Może pokłócić się z Mią. Stój! Nie możemy podejmować takiego ryzyka. Cheater też chciał się pobawić, ale Cheater już lubi wieszak i inne rzeczy, ale Dede, ostrożnie z zabawką, nie zepsuj jej. Słyszałeś? Dede teraz w mgnieniu oka może to zgubić i narobić nam kłopotów. No dobrze, dziś też. Powiedzieliśmy, że naszą Alex chcemy trochę uspołecznić. Nie udało się z Alex. Wygląda na to, że nic na to nie poradzimy. Tak będzie dalej żyła, przyjaciele. I tak spróbuję zrobić, co w mojej mocy. Pozwólcie mi umieścić Cheatera na miejscu i nie sprawiajcie mi przykrości. Będzie mi miło, jeśli polubicie film, zasubskrybujecie kanał i skomentujecie. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia. Trzymajcie się, przyjaciele.